Był sobie raz kapitan, Dawid Jasper miał na imię, jak zobaczył małolatę, ją jak świnie.
Jak Dawid, węzłem gdzie bandyta, D.
<laughs> Nie wytrzyma. <laughs>
Idź stąd. Dziękuję wujku z Ameryki! Pozdrawiam serdecznie USA!
Nocne spanie jest jakieś nowe? Jest nocne spanie. Chleb, ale czy jest safe? Czy jest safe nocne spanie? Bo czasami tam puszczają teksty różne. Tak? Safe? Dobra. To sprawdzimy. Najnowsze nocne spanie jak jest.
Był sobie raz kapitan, Dawid Jasper miał na imię, jak zobaczył małolatę, ją jak świnie. Hej ha, misce za... Hej ha, do co zrobi?
<laughs> Się buja.
My sobie Dawid, Jasper kapitan wielki, co miał gałę? Gdy zobaczy, kurde, znowu ruch. Mało lat, mało lale. <laughs>
Mało lale.
Dobry, k***a, dobre. To był dobry donate, to był dobry donate.
Come on, Bron, Shero.
Jak Dawid, węzłem gdzie bandyta, D. Jak Dawid, dziewczynki dotyka, D. Jak Dawid, węzłem gdzie bandyta, D. Jak Dawid, dziewczynki dotyka.
<laughs> Czemu on się buja do tego? Jakiś dobry humor ma.
Dobry donate, dobry donate. Gratulacje.
Gratulacje. Dobry donate.
Dawid to pedofil, kurwa mać, jak cię nie ma, to nie może spać, kiedy widzisz dziecko i jak mu dzieci mu k***em daleko nie poleci.
<laughs> Nie wytrzyma. Nie zaśnie dzisiaj.
Dobry donate, dobry.
Czarny medyk. 4 złote.
O!
Dawid, czy chciałbyś być z moją ciocią, z którą się całowałeś na Fame Ma?
Co?
To jest bardzo interesująca oferta, ten kolega, co mi wysłał donate'a. Czy chcę być z jego ciocią?
Bardzo interesująca oferta.
Jakbym ją puknął, to miałbym z nią dziecka!
Ja. <laughs> Straszny.
Surprise, mother.
<laughs>
Idź stąd. Nie chcę mnie denerwować. Widzicie, widzowie? Ryszard wyszedł do pokoju i powiedział: nie żyj się, bo ludzie śpią, zemsta!
Żegnam.
Surprise, mother.
Stopy Mojżesza. 5 złotych. Czemu śpisz pod dywanem?
Bez kitu. Jakiś dywan jest.
To nie jest, kolego, dywan, to jest kordła i koc. Powtarzam, kordła i koc. To jest kordła i koc.
Kordła.
Donate Oliwia, pozdrawiam.
Kordła. Kordła.
Daniel Magical. 300 złotych.
O kurwa.
Dobra, to w sobot i trzymaj tu 300 złotych za streamka.
Się przybliżył. Nie wierzy.
3 złote, kolego, wysłałeś 3 złote, a nie 300 złotych. To nie jest 300 złotych,
Ale musiał się przybliżyć, żeby zobaczyć, nie wierzył w to.
mordo. To nie jest 300 złotych, to jest 3 złote. Ale chyba jesteś upośledzony, umiesz liczyć.
Surprise, mother.
No. Cisza jest.
Surprise, mother.
Cześć Dawid, to twój wujek z Ameryki. Pamiętaj, nie przejmuj się hejterami, my jesteśmy z tobą. Idź do nas, do wujka z Ameryki, z USA. Iczki, iczki z Ameryczki. Pamiętaj, Dawid, okej, okej?
Prawdziwy wujek.
Pozdrów Ryszarda, okej, okej?
Hypio Pypcio. 5 złotych. USA USA Dawidku.
Prawdziwy wujek z Ameryki powrócił.
Dziękuję, wujku z Ameryki! Pozdrawiam serdecznie USA!
Surprise, mother.
USA! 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 Mięsko! Ha, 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 ha! Dawaj to mięsko! Ha, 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 ha! Pozdrawiam wujka z Ameryki! Pozdrawiam wujka z Ameryki!
Surprise, mother.
Boxdel. 1000 złotych. Spierdolozębna kur...
<laughs> Aż muszę zobaczyć.
To nie jest 1000 złotych, stary! To nie jest 1000 złotych! Dzięki, Boxdel! Pozdrawiam!
Ale on jest łasy na kasę, tylko usłyszy, że 300, bo 1000 od razu się tego przybliża w sekundę.
Surprise.
D jak Dawid, bezębny bandyta. D jak Dawid, hejterów unika.
Surprise, mother.
Ućka. Prawdziwy. Donata wysłał.
Idźka! Idźka!
Ejczka! Ejczka!
Rytuał przed snem.
Halo Dawid, tutaj twój wujek z Teksasu z Ameryki.
O, wujek znowu.
Pozdrawiam cię serdecznie. Dawidzie Jasperze, wujek z Ameryki. Bądź hejterów, powtarzam, hejterów, okej?
Hypiopypcio. 5 złotych. Siemka Dwidoza, jak tam twoja zobkoza?
Ząbkoza.
Dziękuję wujku z Ameryki! Dzięki wujku z Ameryki za donata! Dzięki wujku z Ameryki!
Wórku.
Daniel Magical. 300 złotych. Hej, zapraszamy cię w sobot na wspólnego live'a, będą dymy i kociołek, a przy okazji poznasz Gosię. Pozdro.
Serio? No to wpadnę na TikToka, na live'a! Wpadnę na live'a na TikToka, na pewno! Wpadnę na live'a na TikToku, na pewno! Dziękuję za donata, panie Danielu Magical! Dziękuję bardzo za donata i pozdrawiam!
No, Magika, że donate takie wysyła, potężne. Ale nie, raz był prawdziwy. Raz prawdziwy był.